Czy posiadając fotowoltaikę Twoja firma może jeszcze mniej płacić za energię? Tak, jeśli lepiej ją wykorzystasz. Instalacja fotowoltaiczna produkuje energię. To wszyscy wiemy. Ale co tak naprawdę z tą energią się dzieje? W ciągu dnia nadwyżki trafiają do sieci, a wieczorem firma musi kupować prąd. A co, gdyby zamiast tego energię na własny użytek można było zachować w firmie? W firmie F P M w Mikołowie zamontowaliśmy magazyn energii o pojemności osiemdziesiąt kilowatogodzin. To klucz do jeszcze większych oszczędności. Dzięki temu systemowi firma wykorzystuje własną energię wtedy, kiedy jej potrzebuje, a nie tylko wtedy, kiedy świeci słońce. W ciągu dnia magazyn ładuje się z instalacji P V. Kiedy firma potrzebuje więcej prądu, dostarcza ją magazyn, zamiast kupować ją z sieci. Efekt? Niższe rachunki, większa niezależność i lepsze wykorzystanie własnej energii.
Odkąd mamy magazyn energii, nasza instalacja fotowoltaiczna jest jeszcze bardziej opłacalna. Oszczędności są konkretne.
Zainwestuj w magazyn energii i wykorzystaj sto procent potencjału swojej fotowoltaiki. Ekosun. Energia, która zostaje z Tobą.